Firmy produkujące energole. Ile można? Kurde, przez ostatnie dwa miesiące tyle tego było, jak przez ostatnie pół roku. I to naprawdę, to już jest kurde przesada. To już jest kurde przesada, ale co tam? Raz się żyje, co nie? Siemano ekipo, witam was serdecznie, a dzisiaj znowu to, co firmy produkujące energetyki postanowiły wypuszczać na rynek w tym miesiącu. Tu, w tym plecaku mam jedno wielkie energetykowe, nie wiem nawet jak to nazwać, no to jest kurde kataklizm, katastrofa, kurde, tyle kofeiny na metr sześcienny nie ma chyba nigdzie, ale to wszystko to są tylko nowości. Tu nie ma niczego, co kupiłem, bo było stare, a jeszcze tego nie recenzowałem. Nie, tu są tylko nowości. Ten plecak jest taki, a jest ciężki jak cholera. Więc sobie możecie wyobrazić, jakie ja kurde mam radość, ale jednak i smutek, bo to wystarcza mi na jakieś dwa trzy miesiące. Więc dwa trzy miesiące nie będę mógł nigdzie wyjeżdżać, żeby kupywać wam materiały do nagrywania, więc ha, będzie, na pe- będzie ciekawie, to mogę wam potwierdzić, będzie ciekawie, a zacznijmy od tego, którego chciałem już bardzo dawno temu kupić, ale jeszcze, ale dopiero teraz mogłem. Tiger Green. W końcu wyszedł czwarty kolor Tigera. Mamy seryjkę, będzie dokańczana. Smak kiwi limonka. Lemoniada o smaku kiwi. To może być kozak. Tak więc, moi drodzy, tu mamy, kurde, nasz ukochany trzysta trzydzieści mililitrowy energetyk w butelce. Jeden naprawdę z niewielu. Przejdźmy w końcu do kwestii, co ja mam, kurde, w plecaku, a jest tego sporo. <laughs> Ja pierdzielę. Czy oni naprawdę popierdzieliło ich? No na przykład tu. Czy ja muszę, kurde, to przedstawiać? Wszyscy oszaleli, kiedy tylko warszawski Koks postanowił zrobić kolejny smak energetyka. I jak niektórzy się nie mylili pod moim postem, to był jednak smak winogrona, bo jednak wątpię, żeby zrobili owoce leśne. A więc dzik o smaku winogrona prawdopodobnie będzie recenzowany jako kolejny, tuż po Bernach. To jeżeli chodzi o nowości, Biedronka co miesiąc też musi przyjść z nowym B-Powerem. Tym razem mamy B-Powera Carnival. Nie sprawdzałem jeszcze, jaki to jest smak. Wszyscy piszą, że to może być guma balonowa. Tak, to jest guma balonowa, okej, no <laughs> nie mogę, kurde, nie patrzeć na ten, ale zero cukru, guma balonowa to może być, kurde, albo dobre, albo złe. A na razie każdy B-Power był dobry. Nawet bardzo dobry. Według mnie naprawdę Biedronka zasługuje na wyróżnienie z tych wszystkich sieciówek. Wypuszczają jednego energetyka na miesiąc. Więc naprawdę ja myślę, że jest konkret. Kolejny Black, którego wszyscy mi polecali na Discordzie. Black Miami Beach. Tylko nie wiem, czemu wy mi go polecacie, skoro to jest smak grejpfruta. Kurde! Ja nie cierpię grejpfruta, ja nie wiem, kurde, co można tu polecać. Dobrze, dobrze, kurde. Mam go, mam kolejnego Blacka, jeszcze jednego nie zrecenzowałem, to kurde, mam jeszcze się wziąć za tego, zrecenzuję się go na spokojnie. Ustawiamy na naszą, <laughs> o, już dumnie powiększającą się górę energoli. To jest coś pięknego. Przedpremierowo, nie powiem, że przedpremierowo, ale udało mi się go znaleźć, a szukałem jego. Tiger Energy Drink Steel Classic. Niegazowany. Niegazowany energetyk. Prawdopodobnie wypiję go po prostu kiedyś tam, dam znać, jak on smakował. Pucha ozdobi moje pomniejsze Tigery, ale naprawdę wyszedł bez cukru, bez kofeiny, teraz bez gazu. Kurde, ciekawy jestem, co będzie dalej. Nie wiem, kurde. Bez witamin? Bez tygrysa? <laughs> Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ale okej. O właśnie. Pisałem to już u mnie na Discordzie, ale nie mogę tutaj tego nie pokazać. Znalazłem trzecią Javę w Half Price. Tym razem Mean Bean. Java o smaku waniliowym. Jeszcze z niezdjętymi tymi wszystkimi nalepkami, ale to zrobię dopiero po nagrywkach i tak dalej. Pamiętajcie, jeżeli chcecie zdjąć nalepki, podpieprzcie siostrze, mamie bądź babci zmywacz do paznokci, powinno kurde zadziałać. Z tym klejem.
Nie mogło być, kurde, w sumie tu nie mogę powiedzieć, że nie mogło być tego Energola, bo jednak Red Bull wychodzi z nowymi smakami co pół roku. No, po prostu co lato i co zimę. A tutaj wypuszcza smak jagód acai bez cukru. Czyli to jest chyba po prostu powrót. Nie widziałem jeszcze nic na ten temat. Czy to jest jakiś Summer Edition bądź Winter Edition, ale mamy The Purple Edition, właśnie jagody acai. Jeszcze na półce z nowościami, ale ważne, że jest, co nie? I teraz co? Może jeszcze coś tam się nie... Teraz creme, creme de la creme tego wszystkiego. Kojarzycie może Warki Energy? Tak, to ta seria, która kurde jest wysoce reklamowana przez youtuberów, przez Krzysztofa Ibisza. Ogólnie jest też jedną z lepszych serii oglądanych u mnie na kanale. Nie wiem czemu, kurde. Może dlatego, że to są piwa z kofeiną, a Harnaś to już w ogóle był wydupcony w górę. Ale mamy kolejną warkę, tym razem produkt z Biedronki. All inclusive z Biedronki. Warka Energy Fantasy Fruits. To jest po prostu owoce tropikalne. No nie zdziwię się, kurde, jak wszyscy mi powiedzą, że ej, stary, do tej pory to jest najlepsza warka. Weź pierdziel tamte, ta jest kozak, ale Żabka nie mogła być sobą, jakby nie wyszła ze swoją wersją Warki Energy o smaku, no już tu bądźmy szczerzy, o smaku mojito. Limonka mięta. Typowe mojito, czyli mamy już cztery smaki Warki Energy, dwa są ogólnodostępne, dwa proszę bardzo. All inclusive dla Biedronki i dla Żabki. Teraz czekamy na Lidla i, i tak dalej. Tak więc cóż, nie mogę się doczekać, jeżeli chodzi o to, ale to możemy już y, odstawić w odstawkę, ale mamy jeszcze coś. Tu już się muszę naprawdę ostrożnie z tym obchodzić, bo to jest skarb. To jest coś pięknego. Jak już widzieliście sprzed chwili, i zapewne możecie już się domyśleć, co to jest. Tak, to są garaże Energy o smaku granatu i mango, które są ogólnodostępne. Jeżeli ich nigdzie nie znaleźliście, to naprawdę winszuję wam, co wy odpieprzacie. Naprawdę.
Te smaki są ogólnodostępne, mango i granat, ale wyszedł też jeszcze żabkowy All Inclusive. No ja lubię po prostu nazywać te wszelkiego rodzaju produkty, które nie wyszły gdzie indziej, tylko w jakimś sklepie, właśnie All Inclusive. My tylko to mamy. A to jest oczywiście garaż o smaku yuzu i mięty. Więc naprawdę mamy trzy garaże, dwie wareczki, dwa Tigery, z czego jeden jest niegazowany, jednego dzika, B-Powera nowego, mamy Blacka, mamy Red Bulla, Monstera Javę, której się w ogóle nie spodziewałbym. Moi drodzy, tego jest za dużo. Już przestańcie nas zalewać, to już jest kurde przesada. Dajcie nam odetchnąć, dajcie nam recenzentom żyć. A na razie zapraszam was oczywiście na poprzednie materiały. Następnym razem oczywiście wlatuje kolejny Burn, następny wlatuje dzik. Ale kozak. Będzie testowany dzik Grape. Uuu. Nie mogę się tego doczekać, tak więc nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić was, jak mówiłem, na poprzednie materiały i widzimy się następnym razem. Kurde, tego jest tak tyle, że jak mam to zrobić do miniaturki, to naprawdę będę musiał nieźle się ponawysilać, ale jak tak stoi, jak tutaj, wy to zobaczycie oczywiście na miniaturce, tak to powinno pasować, tak więc widzimy się przy kolejnych testach.